Partnerem odcinka jest aplikacja do zwiedzania i gra planszowa Master of City London. Dziś przedstawimy top siedem płatnych tarasów widokowych w Londynie. Zaczynamy. Londyn oferuje wiele spektakularnych punktów widokowych, z których można podziwiać panoramę miasta. Każde z nich zapewnia niezapomniane wrażenia. Będziemy wymieniali je w kolejności od najniżej położonego. Czy w miarę wzrostu wysokości będzie rosła również cena? To się za chwilę okaże. Zaczynamy. Na siódmym miejscu ląduje Tower Bridge Exhibition, położony na trzydziestu trzech metrach. Tower Bridge to ikona Londynu i jeden z najbardziej rozpoznawalnych zabytków na świecie. Wygląda imponująco, zarówno w ciągu dnia, jak i w nocy. Niewielu turystów jednak wie, że na górze mostu znajduje się taras widokowy. Atrakcją tarasu jest szklana podłoga, która robi niesamowite wrażenie. Można także zwiedzić zabytkową maszynownię i zobaczyć, jak dawniej podnoszono most. Wstęp jest płatny. Cena biletu to trzynaście funtów i czterdzieści pensów. Kolejny taras znajduje się na Monument to the Great Fire of London na wysokości sześćdziesięciu dwóch metrów. Mieści się on w wyjątkowej dzielnicy City of London, w okolicach London Bridge. Ten imponujący pomnik upamiętnia wielki pożar Londynu z tysiąc sześćset sześćdziesiątego szóstego roku. Spłonęła wówczas prawie jedna trzecia miasta. Konstrukcja pomnika ma wysokość sześćdziesięciu sześciu metrów. Dokładnie tyle samo metrów od miejsca, w którym stoi, wybuchł wówczas pożar. Na szczycie monumentu znajduje się jeden z najlepszych punktów widokowych w mieście. Aby jednak ujrzeć tę panoramę, trzeba pokonać trzysta jedenaście schodów. Cena biletu to sześć funtów. Kolejna atrakcja będzie wymagała od nas jeszcze większego wysiłku, a jest nią pobliska Saint Paul's Cathedral Golden Gallery. Cena biletu to dwadzieścia trzy funty. Katedra Świętego Pawła zachwyca swoją architekturą. Taras widokowy znajduje się w kopule świątyni i jest położony osiemdziesiąt pięć metrów nad ziemią. Aby do niego dotrzeć, musimy pokonać pięćset dwadzieścia osiem schodów. Warto dodać, że spiralne schody katedry wystąpiły również w serii filmów o Harrym Potterze. Pełniły rolę schodów Hogwartu, którymi uczniowie przemieszczali się do klasy wróżbiarstwa. Idąc dalej, w połowie drogi znajduje się słynna Galeria Szeptów. W tym miejscu słowa wypowiedziane szeptem niosą się po krzywiźnie kopuły i słychać je po drugiej stronie budowli trzydzieści cztery metry dalej. To akustyczne zjawisko sprawia, że miejsce jest fascynującą atrakcją turystyczną. Jeżeli chcesz poznać inne sekrety, które skrywa ten najważniejszy kościół anglikański w Londynie, koniecznie obejrzyj top dziesięć faktów i sekretów Saint Paul's Cathedral. Następną atrakcją jest I A F S Cloud Cable Car. Kolejka linowa w najwyższym punkcie osiąga dziewięćdziesiąt metrów. Znajduje się we wschodnim Londynie. W dziesięć minut przejedziemy z Greenwich do Royal Docks. W trakcie jazdy będziemy mogli obserwować panoramę City of London. Po drugiej stronie rozciąga się widok na nowoczesne centrum biznesowe Canary Wharf i obiekt O dwa Arena.
O dwa Arena to miejsce słynnych koncertów i imprez sportowych. Ciekawostką jest fakt, że na jej szczyt organizowane są wspinaczki po linie, zapewniające dużą dawkę adrenaliny. Powracając do kolejki linowej, jest to atrakcja płatna. Cena biletu to sześć funtów za przejazd w jedną stronę. A przed nami teraz atrakcja, która Cię zaskoczy, a mianowicie ArcelorMittal Orbit. Jest położona w okolicach Stadionu Olimpijskiego we wschodnim Londynie. ArcelorMittal Orbit to najwyższa rzeźba w Wielkiej Brytanii. Orbit jest zbudowany z połączonych spiralnych linii, które przeplatają się w przestrzeni. Na szczycie tej rzeźby, na wysokości stu piętnastu metrów, znajduje się taras widokowy. Oferuje on przepiękną panoramę Londynu, szczególnie o zachodzie słońca. Równie spektakularny efekt zapewnia również nocą, kiedy przepięknie oświetlony jest Stadion Olimpijski. ArcelorMittal zapewnia również dodatkową atrakcję. Jeśli lubisz adrenalinę, możesz zjechać ze szczytu najdłuższą zjeżdżalnią tunelową w Europie. Zjeżdżalnia ma długość sto siedemdziesiąt osiem metrów. Konstrukcja powstała na Igrzyska Olimpijskie w dwa tysiące dwunastym roku i stała się jedną z najbardziej unikalnych atrakcji Londynu. Cena wstępu na taras to siedem funtów i dodatkowe siedem funtów za zjazd zjeżdżalnią dla zainteresowanych. Przechodzimy do kolejnej niezapomnianej atrakcji. Jest nią London Eye o wysokości stu trzydziestu pięciu metrów. Ceny biletu zaczynają się od trzydziestu dwóch i pół funta. Jest to najbardziej znane koło widokowe Europy. Oferuje trzydziestominutową przejażdżkę z zapierającymi dech w piersiach widokami na Big Bena, Tamizę i Westminster. Wieczorem London Eye rozświetla się tysiącami świateł, dodając magii londyńskiej panoramie. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o tej atrakcji, to koniecznie obejrzyj top dziesięć faktów i sekretów o London Eye. Teraz pora na najwyższy punkt widokowy w naszym zestawieniu. Jest nim The Shard, mierzący dwieście czterdzieści cztery metry. Ten budynek to kolejna ikona Londynu. Posiada bardzo unikalną i charakterystyczną architekturę. Powstał w dwa tysiące dwunastym roku. The Shard to obowiązkowy punkt dla każdego, kto chce zobaczyć miasto z zupełnie nowej perspektywy. Taras widokowy na siedemdziesiątym drugim piętrze zapewnia widok sięgający nawet do sześćdziesięciu czterech kilometrów przy dobrej pogodzie. Liczne restauracje sprawiają, że to nie tylko punkt widokowy, ale także wyjątkowe miejsce do spędzenia niezapomnianego wieczoru. Ceny zaczynają się od dwudziestu ośmiu funtów. Jeżeli chcesz znać aktualne godziny otwarcia tarasów oraz mieć możliwość wcześniejszej rezerwacji online w bardziej atrakcyjnych cenach, to umieściliśmy te informacje w linku w opisie. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, daj nam suba i łapkę w górę. To dla nas ogromna motywacja. Koniecznie zostaw komentarz, który taras podobał Ci się najbardziej.